Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mamy 4 listopada i kolejny dzień przed nami. I chciałabym Wam bardzo podziękować za wszystkie życzenia. Wierzę, że każda Sylwia odczytała też to do siebie. Ja też jako Sylwia dziękuję Wam bardzo za te życzenia, za pamięć i za tyle błogosławieństwa. Naprawdę <laughs> dziękuję. I dzisiaj jesteśmy w kolejnym pięknym słowie, które dzisiaj nas uczy, każdego dnia uczy, ale dzisiaj też przepiękne rzeczy są do nauczenia, ale też wymagać będzie to naszej pracy i takiego zaangażowania. I to bardzo lubię. Pierwsze czytanie, dalej jesteśmy we wspaniałym liście do Rzymian. Też jestem ciekawa, jak Wam idzie czytanie listu do Rzymian. Spróbujcie się podzielić, kto z Was przeczytał już cały list, a może ktoś już zaczął drugi raz czytać. No, to też jest piękne i wspaniałe i bardzo Wam polecamy list do Rzymian. I też jak jesteśmy w tym liście do Rzymian, to zgłębiajmy to wszystko, co tam jest dla nas i odkrywajmy tak naprawdę wielkie bogactwo, które mamy w Jezusie Chrystusie, aby żyć na nowo. Dzisiaj dalej list do Rzymian, rozdział 12, 5 do 16a. Bracia, wszyscy razem tworzymy jedno ciało w Chrystusie, a dla siebie nawzajem jesteśmy członkami. Mamy zaś według udzielonej nam łaski różne dary, bądź dar proroctwa, aby go stosować zgodnie z wiarą, bądź to urząd diakona dla wykonywania czynności diakońskich, bądź urząd nauczyciela dla wypełniania czynności nauczycielskich, bądź dar upominania dla karcenia. Kto zajmuje się rozdawaniem, niech to czyni ze szczodrobliwością. Kto jest przełożonym, niech działa z gorliwością. Kto pełni uczynki miłosierdzia, niech to czyni ochoczo. Miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego, podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie sobie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom świętych. Przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie między sobą jednomyślni. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Oto słowo Boże.
No przepiękne są te przepisy, które Paweł pisze do Rzymian, pisze w swoim liście. Przepiękne takie zalecenia do tego, jak budować Kościół. Bo Kościół to nie chodzi tutaj o ten budynek, który oczywiście też jest dla nas ważny i mamy się o niego troszczyć, bo tam się spotykamy, to jest nasz dom, to jest twój dom też. Natomiast tutaj Paweł pisze o tej budowli, która powstaje z ludzi, w której jesteś ty, w której jestem ja. Nie wiem, co się wydarzyło gdzieś tam po drodze i Kościół nie jest w tym miejscu, w którym powinien być zgodnie z tym, co pisze tutaj święty Paweł. Natomiast nie mnie to oceniać i nie o to mi tu chodzi. Chodzi mi o to, że niezależnie od tego, czego dzisiaj doświadczasz, jak wygląda twoja parafia, twoja diecezja, jak patrzysz na Kościół w Polsce, na świecie, to patrzeć z miłością i szukać dobra, to jest nasze zadanie. Nie? Że w Kościele ja szukam dobra, nie szukam podziału, bo moje jest lepsze, bo moje myślenie na ten moment i mój rozum pokazuje mi to i to i ja teraz będę tylko się do tego odnosił, czy odnosiła. Natomiast naprawdę Paweł tutaj nam pokazuje taką wzajemną miłość, poszanowanie. Poszanowanie też tych, którzy nam służą. I to, że jest tyle miejsca w Kościele na zaangażowanie. Żeby też pomyśleć o sobie w taki sposób, jak ja mogę dzisiaj zaangażować się w moją parafię. Jak ja mogę przyłożyć się do tego, żeby moja parafia wzrastała, a nie się kurczyła. Nie? Czy ja, w zasadzie nawet nie czy, bo czy ja mogę coś zrobić, to tak, zawsze możesz coś zrobić, zawsze ja mogę coś zrobić. Pytanie bardziej jest chyba co? Nie? Wtedy można pójść porozmawiać z proboszczem, czy z wikariuszem, czy z kimś ze wspólnoty. Słuchaj, co robimy, jak odbudowujemy tutaj to czy to w tej parafii, żeby naprawdę to miejsce było tym miejscem, gdzie wszyscy będą mogli doświadczać tego, że wszyscy razem tworzymy jedno ciało w Chrystusie. Nie? I Jezus modlił się w tej modlitwie arcykapłańskiej, aby oni byli jedno. Paweł też pisze o tej jedności, abyśmy byli właśnie jako jedno. Pokazuje nas jako ciało Chrystusa, jako członki w ciele Chrystusa. Chrystus, który jest głową i każdy z nas jako członek tego ciała. To tworzy piękną budowlę. Nie? To tworzy tą piękną budowlę Kościół. Bardzo różne są dary łaski i obdarowania w Kościele. I ci, którzy to rozpoznali i są w tym miejscu, to wspaniale, ale dzisiaj może spróbuj zastanowić się nad tym, że nie tylko ty możesz czerpać z tej parafii, ale co ty możesz też wnieść w tę parafię. Nie?
Co ty możesz konkretnie, bo każdy może konkretnie. Jeżeli może narzekać sobie na proboszczów, ale jeżeli proboszcz zobaczy twoją miłość i staranie o tę parafię, to że ci zależy, to jego serce nie będzie twarde, żeby się nie otworzyć przed tobą, nie? I tylko on też musi wiedzieć, że to jest też coś trwałego w tobie, a nie na chwilę i potem on z tym zostaje sam, nie? Bo też gdzieś to widzę, że proboszczowie później niosą to, co gdzieś tam chcieli bardzo dobrze, ale zostali w tym sami. Jest im też w tym ciężko. Natomiast to, co jest pierwsze, no to miłość. Miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego, podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie sobie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Wyprzedzajcie. Może takie postanowienie do kiedy chcecie, tydzień, dwa, miesiąc, dwa, rok, dwa, bez narzekania na swoją parafię, na wspólnotę, na Kościół. Jeżeli nie przyłożyłeś do tego ręki, nie narzekaj. Mnie to bardzo gdzieś tam denerwuje, jak słyszę z różnych miejsc narzekania, czy na świeckich, czy na Kościół, też w drugą stronę. A jeżeli nie przyłożyłaś do tego ręki, żeby to zmienić, nie narzekaj. Ja sobie też uczę się tego i staram się trzymać w takiej dyscyplinie, żeby właśnie moje myśli tam nie biegły do narzekania, żebym widziała też, jak wiele rzeczy otrzymuję w tym kościele, tu, że mogę realizować swoją wiarę, że mogę się naprawdę tak rozwijać, że mogę w taki sposób działać, że jednak jest otwartość Kościoła. Dzieje się to może w wolnym tempie, ale też jest taka otwartość i rozwaga i mądrość, nie? Kościoła, że możemy tak posługiwać, że Kościół jest otwarty, że nas przyjmuje. To są piękne rzeczy, nie? Że te drzwi są już otwarte. Ja za to Bogu dziękuję. A przez to zobaczcie, jak się też szerzy Ewangelia, to że kapłani nas przyjmują jako świeckich i te parafie są otwarte i widzą potrzebę swoich parafian i się otwierają. To są piękne rzeczy. I potrzeba tej współpracy i tego też takiego naszego zaangażowania, a przede wszystkim właśnie nie narzekania, nie? Żeby nie narzekać. Zamień swoje narzekanie na dziękczynienie. Chcesz narzekać na, nie wiem, coś przychodzi ci jakaś myśl, bo tam ktoś coś w tym kościele, zacznij dziękować. Nie? Zacznij dziękować. A ja dziękuję za to i dziękuję za to i dziękuję. Nie? I teraz zaradzajcie potrzebom świętych, weselcie się nadzieją, bądźcie w ucisku cierpliwi, w modlitwie wytrwali, przestrzegajcie gościnności. Przestrzegajcie gościnności.
Błogosławcie, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. I weselcie się z tymi, którzy weselą, płaczcie z tymi, którzy płaczą. To chodzi też o to, żeby się, słuchajcie, rozejrzeć dookoła. Po prostu, żeby wyjść spoza siebie i zobaczyć innych dookoła siebie. W jakim są miejscu w swoim życiu, co przeżywają, czy oni się teraz weselą, czy płaczą. I naprawdę też wiem, że Triduum jest takim czasem, kiedy można porozmawiać z kimś przed kościołem, kiedy można coś powiedzieć do siebie, nie? Ale no byłoby pięknie, jakby można było tak zostać jeszcze ze sobą i po każdej Eucharystii, nie? Kiedy jesteśmy w niedzielę w kościele, żeby jeszcze zostać ze sobą i porozmawiać, nie tylko ze znajomymi, ale też podejść może do tych, których nie znamy, nie? Mi się to zdarzyło kilka razy, nie? Już jakoś gdzieś tam nawet sama teraz sobie to przypominam, żeby zacząć może to praktykować, żeby kogoś sobie tak upatrzeć przez Eucharystię i podejść tej osoby, życzyć jej dobrego dnia, albo nie wiem, zacząć od tego, ma pani piękny kapelusz, nie? <laughs> Na przykład, albo coś tam, nie? Więc albo po prostu życzyć dobrego dnia i tyle. I to są takie małe rzeczy, których możemy budować też jedność, nie? Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. I to jest, myślę, też już dla tych, którzy służą w Kościele, żeby cały czas patrzeć na dobro, które oczywiście chcemy robić, robimy, jesteśmy w nie zaangażowani i czasami dużo nas to kosztuje czasu, emocji, też finansów, ale jednak niech nas pociąga to, co jest pokorne, żeby to nie wyprzedziło nas w tym sensie, że ma nas teraz ktoś pochwalić, ktoś nam podziękować, bo inaczej się nie będę angażować, nie? Bo nikt tego nie widzi, nikt nie docenia. Ty budujesz, ty budujesz, więc dalej buduj i zbierzesz tego owoc. I amen. Dzisiaj psalm 131. Piękny ten psalm jest, taki bardzo, bardzo głęboki, tak dotyka naprawdę mojej duszy też. Strzeż duszy mojej w Twym pokoju, Panie. Panie, moje serce się nie pyszni i nie patrzą wyniośle moje oczy. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Lecz uspokoiłem i uciszyłem moją duszę, jak dziecko na łonie swej matki, jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza. Izraelu, złóż nadzieję w Panu, teraz i na wieki. I amen. To, co mnie bardzo dotyka, to właśnie to uspokojenie. Uspokojenie, które też otrzymujemy z tego pokoju, tak? Strzeż duszy mojej w Twym pokoju, Panie. Kiedy Jezus przyszedł do swoich uczniów, już jako zmartwychwstały, powiedział: pokój wam. I my w czasie Eucharystii też przekazujemy sobie ten znak pokoju. I Ja sobie zadaję pytanie, czy ja jestem człowiekiem pokoju? Czy ja jestem człowiekiem w pokoju? Czy ja mam pokój Boży w sobie? Czy ja też ten pokój rozdaję innym? Czy przekazuję innym pokój? Czy we mnie jest pokój i ja jestem człowiekiem pokoju? Czasy są burzliwe, czasy są pędzące i potrzebujemy naprawdę takiego zatrzymania, tak jak jest w tej drugiej zwrotce dzisiaj. Lecz uspokoiłem i uciszyłem moją duszę. Nie? Jak dziecko na łonie matki, jak ciche dziecko we mnie jest moja dusza. Potrzebujemy tej ciszy i tego pokoju w nas, no żeby też wyraźniej widzieć, żeby nie biec. I mam takie skojarzenie, jak byliśmy w Chinach i jechaliśmy tym bardzo szybkim pociągiem, 350 km na godzinę, to dalsza perspektywa była możliwa do tego, żeby ją zobaczyć. Natomiast to, co było najbliżej nas, w tym pędzie, wszystko było zlane w jedno. To była jakaś ciemna plama, nie? Taki ciemny pasek, który był przy pociągu. I to wszystko się zlało razem. I tak sobie pomyślałam, jak na to patrzyłam, że jak właśnie są takie momenty, że pędzę i się zapędzam, to nie widzę tych szczegółów. Naprawdę przestaję, one znikają, te szczegóły wręcz, one się wtapiają w jakąś masę, a ja gdzieś gonię za czymś, co jest właśnie to, co jest tutaj w innej zwrotce, nie? Że gdzieś tam gonię to, co gdzieś jest poza, wychodzi poza moje siły, nie? Poza to, co ja w ogóle mogę, nie? I tak dzisiaj ten psalm mi przypomina o tym zatrzymaniu, żeby się zatrzymać, żeby zastanowić się nad tym, czy jestem człowiekiem pokoju, czy ci, którzy są wokół mnie, otrzymują też ode mnie ten pokój, czy ja wprowadzam właśnie tutaj pokój. No i co ja widzę? Czy ja jednak w tym pędzie wszystko mam rozmazane, zamazane i nie wiem już dokąd biegnę, czy jednak dbam o te szczegóły, o to, co jest blisko mnie, co jest w moim życiu, co jest każdym elementem mojego życia, żeby tego nie utracić i żeby to nie przepadło gdzieś w tym pędzie, bo żyjemy naprawdę za szybko, za szybko żyjemy. Więc może dzisiaj takie zadanie, z czego w przyszłym tygodniu, no albo jeszcze może w tym tygodniu, albo dobrze, niech będzie w tym tygodniu, co jest przede mną, z czego mogę zrezygnować, z jakiej jednej małej rzeczy mogę zrezygnować, żeby się zatrzymać. I ten czas, żeby spożytkować nie na inną rzecz, tylko na zatrzymanie. Jeżeli gdzieś miałeś być i miało to trwać pół godziny, to spróbuj się na te pół godziny zatrzymać i zostań tam z Panem. Nie? Przyjmuj Jego pokój przez te pół godziny. Usiądź sobie.
I te pół godziny spędź w tym czasie z Bogiem i przyjmuj Jego pokój. Nie? Niech twoja dusza nabierze też takiego właśnie pokoju. Twój duch niech napełnia się pokojem. Całe twoje wnętrze, twoje ciało wręcz może już krzyczy o ten pokój, nie? Jak śpisz, jak się czujesz, to też mi pokazuje, nie? Po śnie to widzę. I szukajmy pokoju, szukajmy, ale spróbujmy też może z czegoś zrezygnować albo przełożyć to na dalszy plan, nie? Przełożyć to na dalszy plan. Uczyć się też takiej hierarchii zgodnie z tym, co mówi Słowo Boże. Abyśmy pozostali wszyscy w pokoju, abyśmy wszyscy pozostali w pokoju, naprawdę, abyśmy jako ludzie wierzący byli też rozpoznawani po radości, po tej gościnności, po wzajemnej miłości, ale też po pokoju, nie? Abyśmy też wprowadzali pokój. Amen. Dzisiejsza aklamacja z Ewangelii Mateusza 11:28. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I to jest taki piękny fragment i lubię sobie siadać tak przed Panem i mówić: Panie, to ja po prostu z tym wszystkim, co noszę na moich plecach, w moim sercu, po prostu przynoszę Ci to dzisiaj, nie? I chcę przyjmować Twoje pokrzepienie, chcę przyjmować Twoje pokrzepienie. I koniec. Cisza. Oczekiwanie na pokrzepienie. Amen. Niech tak się dzieje. Ewangelia Łukasza 14, 15, 24. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. On zaś mu odpowiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadeszła pora uczty, posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: Przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: Kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: Kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: Poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał swemu słudze: Wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki miasta i sprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: Wyjdź na drogi i między opłotki i przynaglaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty.
Oto słowo Pańskie. No, zawsze takie radykalne słowa Jezusa myślę, że budzą nas i stawiają bardzo do pionu, żeby się tak przyjrzeć, to gdzie ja jestem, gdzie ja jestem, nie? I zobaczcie, już wczoraj było takie słowo, które zaprasza nas do zatrzymania. Dzisiejsze słowo też zaprasza nas do zatrzymania. Bo popatrzmy, kto się w końcu znalazł na tej uczcie. Nie, że nie ci, którzy byli pierwsi zaproszeni, to było oczywiste dla Pana, że oni tam będą, no bo są blisko Niego, bo się znają. I to oni też zapraszali pewnie, no i teraz on zaprasza tych, których właśnie tak zna, którzy może gdzieś są jego współpracownikami też i to oni byli zaproszeni, ale oni nie mieli czasu. Oni byli zajęci swoimi sprawami. Kto tam przyszedł? Bo mnie to dzisiaj bardzo tak porusza, nie? Już tam nieważne, jakie mieli te wymówki, my sobie zresztą zawsze też znajdziemy jakąś wymówkę. Jeżeli chcemy zrobić coś, co jest po naszej myśli, a nie robić czegoś, co nie jest po naszej myśli. Nie? I teraz zawołaj tutaj ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. To są ludzie, których niemoc zatrzymała gdzieś w życiu. No i właśnie oni żyją w takim zatrzymaniu. I oni mają czas. Nie? I to oni zostali zaproszeni do tej uczty, ale zobaczmy teraz o czym było, w ogóle dlaczego Jezus to powiedział. Dlatego to wszystko opowiedział, bo zadano mu, bo jeden z współbiesiadników rzekł do niego, tak? Siedział przy stole i powiedział ktoś tam z tych gości: szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. Nie, że ci ludzie są naprawdę szczęśliwi, którzy będą w Królestwie Bożym. I teraz Jezus opowiada przypowieść, która jak zawsze ma nas postawić do pionu i żebyśmy sobie zdali sprawę z tego, w jakim miejscu jesteśmy, dokąd zmierzamy, po co zmierzamy i czy przypadkiem nie musimy zmienić kierunku naszej drogi. Nie? I patrząc na tych, i dobra, już oni zostali zaproszeni i jeszcze, zobaczcie, jeszcze zostało miejsce. Zazwyczaj bardzo dużo jest tych biednych i ułomnych, i chorych, i chromych. I jeszcze zostało miejsce, czyli tam naprawdę to była potężna uczta przygotowana na wiele, wiele miejsc. No ale dalej, dalej zwołujcie, bo ja chcę, żeby mój dom był zapełniony. Chcę, żeby każde miejsce, które mam przygotowane, zostało zapełnione. Czyli jakby nie musimy się bać tego, że zabraknie gdzieś nam tego miejsca w Królestwie Niebieskim, ale jednak w takim razie obierzmy kierunek Królestwo Niebieskie.
Nie? Nie kierunek moje życie, ja, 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 tylko kierunek Królestwo Niebieskie. Miej swoje życie, miej małżeństwo, miej rodzinę, dzieci, miej pracę, miej swój dom, samochód, miej to wszystko, ale kierunkiem tego wszystkiego niech będzie Królestwo Niebieskie. No i dzisiaj ja też muszę sobie zadać to pytanie, czy to wszystko, co oprócz <laughs> ewangelizacji, czy to, co ja robię, to, co ja chcę robić, jakie noszę marzenia gdzieś tam w sercu, czy czas wolny, jaki spędzam, czy ja go marnuję na swoje ja, czy jednak to, co ja robię, ma kierunek Królestwo Niebieskie. Bo takie było pierwsze zdanie tej dzisiejszej Ewangelii, nie? Kierunek Królestwo Niebieskie, taki cel. I to miejmy ustawione na mapie naszego życia, że ja zmierzam do Królestwa Niebieskiego, po drodze różne rzeczy wykonuję, robię, tak, mam takie zaangażowanie tu i tu i tu i tu, ale kierunkiem tego wszystkiego jest Królestwo Niebieskie. I wierzę, że kiedy taki kierunek obierzemy w tych wszystkich naszych aktywnościach, to zaczną one być bardziej nasycone, rozważniej będziemy korzystać z czasu, który mamy każdego dnia. Nie? Bo Pan nam daje dzisiaj ten dzień i ten dzień też ma mieć kierunek Królestwo Niebieskie. Tak, to będzie naprawdę nas zmieniać. To, czego dzisiaj uczy nas Ewangelia. Chwała Ci, Panie. Amen. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię, Panie, kiedy właśnie posyłasz swoje słowo, aby ono dokonywało w nas tych wszystkich rzeczy, które Ty masz dla nas. Ty nas chcesz, Ty nas zapraszasz, Ty masz dla nas miejsce. Ty już to masz dla nas. I też proszę Cię, Duchu Święty, abym też miała ustawiony ten kierunek Królestwo Niebieskie, aby moje serce, moje myślenie, patrzenie, moje pragnienia, marzenia miały ten kierunek. Ty po drodze chcesz, Panie, dla nas pięknych rzeczy, wspaniałych, które nas naprawdę nawet zaskakują w Twojej dobroci i miłości. Ale proszę Cię, Duchu Święty, byś tak nas nasycał, tak nas właśnie rozpalał, jak jest w tym liście do Rzymian, byśmy byli płomiennego serca, płomiennego ducha, żebyśmy nie stracili kierunku Królestwa Niebieskiego. Żeby to było pierwsze we wszystkim, co robimy, co chcemy robić, jak chcemy też wzrastać, realizować. Tak, to wszystko jest dla nas. Ja wiem, Panie, że to wszystko masz dla nas, ale byśmy zachowali to, do czego Ty nas, Panie, zapraszasz. Proszę Cię, Duchu Święty, żebym właśnie wybierała te drogi, te myśli, płynące z mojego serca, żebym wybierała te, które pochodzą od Pana. Aby każdy z nas, Duchu Święty, doświadczał właśnie tego, że Ty nas prowadzisz, że Ty nas pouczasz, co jest teraz właściwe i co jest dobre dla Królestwa, że to jest mój kierunek. Proszę Cię o taką pewność tych dróg, o wyraźne widzenie, o wyraźne słyszenie. Jeżeli potrzeba, przekop moje uszy, Panie, przekop moje uszy. Zedrzyj usuń wszelkie łuski z moich oczu. Jeżeli gdzieś jestem ślepa, widzę naprawdę niedokładnie i rozmazuje mi się to, co jest blisko mnie, to, co Ty mi dajesz, kładziesz przed moje oczy, a gdzieś może gonię za tym, co jest za daleko, co jeszcze nie jest na ten czas w moim życiu, abym, Panie, nauczyła się być tu i teraz, bo Ty jesteś tu i teraz, Ty jesteś zawsze, Ty jesteś wieczny, ale też każdego dnia jesteś tu i teraz i dla Ciebie jest teraz. Teraz dajesz nam ten dzień, teraz dajesz nam ten czas, teraz dajesz nam to słowo. Teraz jest czas, by wejść, Panie, w Twoją łaskę i teraz jest czas, by oddać się Twojemu prowadzeniu. Duchu Święty, poruszaj się, poruszaj się, poruszaj się w nas. Cały czas mam obraz stawu kolanowego i wierzę, że Pan Bóg właśnie przychodzi teraz do kogoś i dotyka tego miejsca, uzdrawia ten staw kolanowy. Jeśli możesz, spróbuj to sprawdzić, tak, czy odczuwasz jeszcze ból, czy nie, ale przyjmuj też to właśnie dla swojego kolana. I też widzę kobietę, która bardzo często do pracy ubiera białą koszulę. Pracujesz w takim dziale kadrowym i ciągle gdzieś potrzebujesz, szukasz takiej aprobaty swojego pracodawcy, żeby właśnie cię zobaczył, żeby docenił i jakby skupiasz się bardzo na tym. A oddaj to właśnie Panu Bogu. Ustaw sobie tą swoją pracę, że jej kierunek i cel to jest Królestwo Niebieskie, że ty to właśnie oddajesz Bogu, że to Bóg się zajmuje twoim miejscem w tej pracy. To Bóg też pobłogosław tę osobę, nie? Która jest twoim pracodawcą. I przyjdzie taki moment, że właśnie ta osoba cię zobaczy, ta, która jest twoim pracodawcą, ta osoba cię zobaczy, bo ja widzę cię taką rozpromienioną w rozmowie ze swoim pracodawcą, że nawet wasze relacje zostaną odmienione i to jest niesamowite, bo Pan Bóg wszędzie ma zasięg. <laughs> Chwała Ci, Panie. Dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Bądź uwielbiony, bądź uwielbiony, Panie. Chwała Tobie. I też Pan Bóg zabiera lęk osobie, która w dzieciństwie gdzieś tam w przeszłości przestraszyła się myszy i ten lęk gdzieś tak jest.
I Bóg zabiera ten lęk. No, w bardzo prosty sposób. Kiedyś to pewnie sprawdzisz, nie? Ale jak się jakaś myszka gdzieś pojawi, <laughs> to po prostu. I niech się to dzieje. I Panie, napełniaj nas sobą dzisiaj, abyśmy stawali się nowi w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Pięknego dnia. Pa. Amen. Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.